Cześć, tu Franek. Ostatnio zacząłem zastanawiać się, dlaczego w naszym życiu tak trudno podjąć się nam procesu. Jest on niewygodny i najczęściej kojarzy nam się z żmudną, ciężką pracą, która jest do wykonania. Dlatego tak często jako ludzie odkładamy rzeczy na później, ponieważ wolimy cieszyć się tym, co może nam przynieść te chwilowe szczęście. Dlatego media społecznościowe i wszystkie inne rzeczy są na porządku dziennym i każdy woli przeglądać TikToka, każdy woli oglądać rolki na Instagramie, czytać Twittera i cokolwiek innego niż przykładowo wziąć książkę i zacząć ją czytać. Dlaczego? Bo jest ona długa, jest ona mozolna, nie ma ona źródła dopaminy, a tak naprawdę jej sens polega na tym, że gdy ją przeczytasz, gdy ją będziesz czytał, zobaczysz, jak ona jest wartościowa. I co mi to pokazuje, że rzeczy, które są w długoterminie, mają największą jakość. Spójrzmy na inny przykład. Sport. Sam rok temu zacząłem biegać i gdy wyszedłem pierwszy raz z mieszkania, powiem Wam, że nie było to proste. Przebiegłem 100 metrów i złapałem śmieszną zadyszkę, gdzie pomyślałem sobie, kurde, to nie dla mnie. Wróciłem wtedy jeszcze po nocce z pracy i byłem mega zmęczony, ale jedno mnie zmotywowało. Obejrzałem sobie na Instagramie rolki motywacyjne, które powiedziały, musisz zacząć. I wiecie, mimo tego wszystkiego, że śmiejemy się z tego, jak oni mówią, w jaki oni sposób to robią, mają rację. Bo zacząłem biegać praktycznie codziennie i dzisiaj 10, 15, 20 kilometrów nie jest dla mnie żadnym problemem. Naprawdę. Ale na samym początku 100 metrów było dla mnie już wyzwaniem. I gdy spojrzę teraz sobie na to z tej perspektywy, mogę powiedzieć sobie, wow, osiągnąłem pewien efekt. Osiągnąłem coś, co gdy spojrzę do tyłu, daje mi uśmiech na twarzy, daje mi szczęście, daje mi dozę motywacji, która może mnie popchać do przodu. Ale jest to tylko możliwe dzięki temu, że włożyłem ciężką pracę, wydelegowałem na to czas, musiałem nauczyć się odpowiednich technik i przyszło to tylko z momentem, w którym ja jako człowiek powiedziałem sobie, muszę włożyć ciężką pracę i wiem, że będzie to liczyło się z pewnego rodzaju trudem, ale ma to swoje wartości. I teraz, jakimi wartościami na co dzień ty kierujesz się w życiu? Co konsumujesz? Co jest twoją codziennością? Bo to, co wpuszczamy do naszej głowy, będziemy tak naprawdę z niej wyciągali, gdy będziemy rozmawiali z innymi, gdy będziemy poddawani różnym próbom, problemom. I jeśli ty czytasz książkę, jeśli ty trenujesz, jeśli ty masz dobrą relację sam ze sobą, to gdy najdzie cię problem, będziesz wiedział, jak go rozwiązać, bo po prostu będziesz miał wyrobione schematy. Jeśli w twojej codzienności cały czas zagłuszasz swoją głowę jakimiś bodźcami zewnętrznymi, które nie pozwalają ci nawet rozmawiać samemu ze sobą, Gdy dojdzie do problemu, głowa zacznie szwankować. Zacznie doprowadzać do procesów, na które nie była przygotowana, przez to, że nigdy nie mogła poznać samej siebie, nie mogła poznać rozwiązań, nie mogła poznać tego, w czym jest lepsza, w czym jest gorsza, nie mogła przewidzieć sytuacji, w której mogłaby wykluczyć dany problem przed jego wystąpieniem. Dlaczego? Ponieważ nasza głowa była zajęta różnego rodzaju rozpraszaczami. I cały świat polega na tym, że my coś kupujemy albo coś sprzedajemy. I nieraz jest to spowodowane i pobudką tego są pieniądze, a nieraz nasz czas, nasza uwaga. I na tym polegają media społecznościowe. To one zabierają nasz czas i powodują, że my jako ludzie oddajemy swoją uwagę do tego, co tak naprawdę teraz robisz, jeśli w ogóle oglądasz ten filmik. Ale chodzi mi tylko o to, że przemyśl to, czym się karmisz na co dzień, ponieważ za kilka lat będziesz mógł powiedzieć sobie, ale super, ale dobrze, że podjąłem się tego działania, albo będziesz mógł powiedzieć, no ja pierdzielę, wiedziałem o tym, że nie mam tego robić, ale podjąłem się tej wygodnej strony, która nie daje tak naprawdę efektu. Bo gdy sobie uświadomisz, że gdy dzisiaj zaczniesz się trudzić, za kilka lat będziesz mógł mieć troszeczkę łatwiejsze życie, uważam, że to jest o wiele lepsze rozwiązanie niż iść w wygodzie, a później dostąpić tego, co nas spotka, czyli problemy i wszystko inne, na co nie jesteśmy gotowi, stawiając się w takiej sytuacji. I tak samo jest z ogrodem. Jeśli znajdujesz się teraz w sytuacji, w której masz 20 lat i myślisz sobie, kurde, ale ja już jestem stary, jak mam nauczyć się tych rzeczy, które są takie naprawdę początkiem w życiu? Pomyśl sobie, gdy weźmiesz się odpowiednio do pracy, poświęcisz troszeczkę więcej czasu, trudu, sił i chęci, będziesz mógł oczyścić ten twój mentalny ogród z chwastów, które tam się nabrały. Ale gdy tego nie zrobisz, one będą coraz bardziej się zarastały, one będą coraz cięższe do wyrwania i w długoterminie i tak one tam będą. Więc co bym mógł Ci doradzić z perspektywy, której ja się znajduję? Wejdź do tego ogrodu i spowoduj, że te chwasty, które się w nim znajdują, będą przez Ciebie wyrywane. Z chwili na chwilę będzie to coraz dla Ciebie lepsze. Jeśli ktoś z Was zajmował się kiedyś ogrodnictwem, zrozumie, o czym mówię. Bo jeśli masz ogród pełen chwastów, zajmiesz się nim i później coś w nim zasadzisz i jeszcze masz z tego owoc, który ty możesz zjeść. I nie jest on nasączony tym chemikaliami ze sklepu, ale jest on Jest on stworzony przez tak naprawdę ciebie, jest on wypielęgnowany przez ciebie i ty wiesz, z jakiego on jest miejsca, co tak naprawdę spowodowało, że on wyrósł, czyli tylko natura. Pomyślisz sobie, wow, ale ten owoc jest piękny. I ty, żeby cieszyć się nim, nawet nie musisz go jeść, wystarczy, że na niego patrzysz. I tak jest właśnie z życiem. Przemyśl to i nie chcę, żeby to była jakaś motywacyjna wypowiedź, ale taka refleksyjna, która ma pokazać ci po prostu miejsce, w którym się znajdujesz. Dzięki.
Mi się podoba.